Jak możesz chronić siebie przed tym, jeżeli ktoś przy tobie rozładowuje swoje złe nastroje? Delikatna granica. Powiedz wprost. Widzę twoje zdenerwowanie, ale nie ma przy mnie przestrzeni na rozładowywanie złych nastrojów. Jest za to przestrzeń na spotkanie. Wewnętrzna granica. Jeżeli nie możesz postawić werbalnie granicy, nie możesz tego powiedzieć, bo na przykład to twój szef, to stwórz wewnętrzną granicę i powiedz: zostaję przy sobie, zostaję przy swojej energii, a to, co do mnie nie należy, przepływa obok mnie. Jasny komunikat. Powiedz spokojnie, ale konkretnie. Ten zły nastrój nie należy do mnie i niech on zostanie przy osobie, do której on należy, czyli do ciebie. Samoochrona. Pozwól sobie wyjść z pomieszczenia. Napij się wody, weź głęboki wdech, wydech. To nie ucieczka, ale jasna granica i samoochrona. Stop i współczucie. Powiedz do tej osoby, że czujesz, że ma aktualnie trudny czas w swoim życiu, przeżywa różne wyzwania i że jesteś gotowa i otwarta na wsparcie, ale nie jesteś workiem treningowym, na którym się rozładowuje swoje złe nastroje. I energetyczne oczyszczanie. Jeżeli to się już wydarzy i dotknie cię ten zły nastrój, to pozwól sobie na minutowy, spontaniczny taniec, pozwól sobie na wytrzepanie tej energii z siebie i wróć do swojej. A ty dbaj o siebie, ściskam cię mocno. Daj mi też koniecznie znać, jak ty sobie radzisz w takich sytuacjach.